Zadanie 12. Rozwiąż równanie 3 sinus kwadrat x odjąć sinus kwadrat z 2x równa się 0 w przedziale od pi do 2pi. Zacznę od zapisania sobie dziedziny. Tym razem do 2pi. Zaś samo równanie brzmiało tak. 3 sinus kwadrat x minus sinus kwadrat 2x. 3 sinus kwadrat x odjąć sinus kwadrat 2x i to ma się równać 0, czy tak? Tak. No to tak. Skoro ogólnie sinus kąta podwojonego daje się rozpisać jako 2 sinus x cosinus x, to tak jako, no to jest w tablicach, to w takim razie ten sinus kwadrat da się rozpisać tak. No, jeżeli to jest do kwadratu, to i ta prawa strona jest do kwadratu. Czyli tu będzie 4 sinus kwadrat x razy cosinus kwadrat x jako potęga iloczynu. To ma się równać 0. Mogę wyciągnąć teraz sinus kwadrat przed nawias i dostaję 3 minus 4 kosinusy kwadrat. To ma się równać 0. Po lewej stronie równania mamy iloczyn dwóch wyrażeń, a iloczyn może być zerem, jeżeli którykolwiek z czynników jest zerem. Czyli będzie to prawda, jeżeli to będzie 0 lub zawartość tego nawiasu będzie 0. No, napiszę to na razie tak, jak jest. X równa się 0. Pierwsze tutaj z równań sprowadza się na dobrą sprawę, że sinus bez kwadratu też musi być zerem, a drugi do tego, że cosinus kwadrat x ma się równać 3 czwarte. To o ile w pierwszym to można by już w takim razie wiedzieć, dziedziną tego wszystkiego jest od pi do 2pi. No to sinus, i to obustronnie domknięte, więc akurat sinus od pi do 2pi, no to zeruje się właśnie dokładnie w pi i w 2pi. Czyli z pierwszego równania mamy sinus należy, czyli może być którąkolwiek z tych skrajnych liczb w dziedzinie. No ale drugie jeszcze rozwija nam się dalej. Czyli kosinus bez kwadrat no będzie albo pierwiastkiem z 3 przez 2, albo minus pierwiastkiem z 3 przez 2. Gdzie w pierwszej ćwiartce taką wartość, mówię o tej dodatniej, miałby dla 30 stopni, czyli dla pi szóstych, ale my nie jesteśmy w pierwszej ćwiartce, tylko jesteśmy od pi drugich do pi obustronnie domknięty. Miałem tu gdzieś tablicę. No dobra, chciałbym ją tak przewinąć, żeby było lepiej widać. To tak, to jeżeli mieliśmy... Aha! Dobra, zorientowałem się, że patrzę na sinus zamiast na kosinus. No to jeżeli on w pi szóstych przyjmuje taką wartość, to w interesującym nas przedziale między, znaczy od pi do 2pi, będzie ją miał w 2pi odjąć pi szóstych. Czyli x równa się, no na razie zapiszę to tak, minus pi szóstych, zaś wartość minus pierwiastek z 3 przez 2, tu znowu sobie spojrzę na tablicę, to będzie miał w pi dodać pi szóstych. Lub x równa się pi plus pi szóstych. Łącznie, i to już by była odpowiedź w tym zadaniu, czyli pełny zbiór rozwiązań, x musiałby należeć do, czyli być którąkolwiek z liczb, pi, powiedzmy tak, 7 pi szóstych, to jest ta, 11 pi szóstych. To jest ta. No i samą liczbą 2pi. Oto odpowiedź w tym zadaniu. I zbiór rozwiązań tego równania.